Panie, ile razy mam przebaczać? Wtorek trzeciego tygodnia Wielkiego Postu. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Żywa woda nadziei. Codzienne komentarze do Słowa Bożego.
Chyba nie ma na ziemi takiego człowieka, który by nigdy nie doświadczył jakiegoś zranienia, jakiegoś rozczarowania, jakiejś przykrości od strony kogoś, kto jest bliski, kogoś z rodziny, kogoś znajomego, a być może nawet przyjaciela. To są trudne momenty, to są trudne doświadczenia, które czasami nawet potrafią tkwić w naszych sercach przez długie, długie lata. Ale te doświadczenia, z jednej strony bardzo trudne, z drugiej strony jednak są dopustem Pana Boga, mającym na celu między innymi nauczyć nas miłosierdzia i przebaczenia. Bóg chce, żebyśmy byli do Niego coraz bardziej podobni, a Bóg jest miłosierny. On przebacza, On nie żywi urazy. Zechciejmy zatem dzisiaj przytulić się do serca Jezusa, poczuć bicie Jego serca i doświadczyć najpierw Jego przebaczenia naszych słabości, naszych grzechów, naszych upadków, aby potrafić przebaczyć tym, którzy nam zawinili. Zachęcam Was, moi drodzy, abyście znaleźli dzisiaj czas, aby przytulić się do serca Jezusa.